Dobrze, cześć dziewczyny, jak się bawicie tutaj e, u nas w Rucianym Nidzie? Mm, Jak wam się podoba okolica, ośrodek?
Jest bardzo sympatycznie, bardzo sympatyczni ludzie, e, nikt sobie nie wchodzi, że tak powiem, w paradę. Pomoc nocna też.
Szef.
Pomoc nocna? A co to jest?
Tak, potrzebowałyśmy e, pomocy tutaj operatora prądu.
Aha.
Szef nam osobiście pomógł.
Tak, szef osobiście tak nam pomagał. E, Jeżeli chodzi o imprezowanie, to każdy, że tak powiem, miło do każdego, tak, czy można. Jest, no, tak, jest bardzo w sumie sporo atrakcji, mamy rowerki, proszę bardzo, piękne żaglówki, tak, mamy super pogodę.
Żaglówki. Przyjechaliśmy samochodem, mamy wieczór panieński koleżanki tam obok.
Tak.
Tak, świętujemy ostatni dzień wolności.
Aha, to fajna impreza.
E, Obecna tawerna też bardzo przyjemna, bardzo dobre dania. E, Jeżeli chodzi o domki, to są e, bardzo schludne w środku, czyste, E, więc dla mnie jest okej.
Mhm.
Całe w drewnie, w środeczku, bardzo
Aha, aha.
Tak, tak, bardzo ciepło, przyjemnie.
ładnie.
Dzisiaj nasz rejs, tak, <laughs> rowerkiem, co prawda, ale y, było super.
Rowerkiem.
No.
Rowerkiem rejs, tak?
Tak, rowerkiem.
Tak. Tak, rowerkiem rejs.
Zaczynamy tak, y, wie pan.
Przyzwyczajać się do wody.
Tak. Miałyśmy kapoki, y, dałyśmy radę.
No dobrze, okej.
No i postanowiliśmy właśnie w takim klimacie mazurskim spędzić te kilka dni.
I tak sobie spontanicznie na nockę tylko przyjechałyście, tak? Do, nas, do
No, na dwie.
No, no.
naszego ośrodka.
Na dwie, tak.
Tak?
Tak, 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 tak.
Aha.
Polecamy bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy również.